Mecz uważam za bardzo ciekawy. Zespół tutaj Górnika postawił nam warunki. No wiadomo, to jest zespół juniorski oparty na, e, na zawodnikach z bodajże trzech drużyn juniorskich. No, mój zespół no, fizycznie myślę, że był lepszy w tym momencie, miał i wykorzystał szybką kontrę, także no, ułożył się po naszej myśli ten mecz i, no i wygraliśmy, uważam, zasłużenie spotkanie, aczkolwiek gratulacje dla zespołu gospodarzy, było naprawdę fajnie się postawili, chłopaki są młodzi, całe granie przed nimi. No, liczyliśmy na to, że będą grali chłopaki szybką kontrę, wznowienie, na to na pewno zwracaliśmy uwagę. No, na pewno nie potraktowaliśmy to, tego przeciwnika po prostu niepoważnie, jak do każdego przygotowywaliśmy się solidnie.
Spotkanie było bardzo, nie wiem, bardzo zróżnicowane. Mieliśmy dobre fragmenty gry, to, yy, nie odjechali nam na bardzo dużą ilość bramek, na trzy cztery, a w pewnym momencie coś się u nas zacięło i straciliśmy nagle pięć bramek z rzędu. Odjechali nam yy, i skończyła się połowa dziesięcioma bramkami aż. Potem w drugiej połowie znowu po rozmowie z trenerem znowu coś w nas ruszyło. Znowu wróciliśmy do wyniku szesnaście dziesięć. No i znowu coś się z nami, y, zablokowało i odjechali nam. Lecz walka była i jestem zadowolony z chłopaków.
E, no dzisiaj pierwszy, pierwszy mecz po, po nowym roku i, i wyglądało to nawet nieźle. No wróciliśmy z Karpacza, z obozu. E, tak naprawdę ten zespół drugoligowy od przed świętami jeszcze sobą nie trenował. Bo pięć osób trenowało z ligą, e, reszta trenowała w Karpaczu. Dzisiaj spotkaliśmy się na meczu i powiem tak, pierwsza połowa troszeczkę za dużo błędów i odjechali nam w przeciągu dziesięciu minut na dziesięć bramek. Ale powiedzieliśmy sobie w szatni mniej więcej założenia, e, zmieniliśmy system obrony na pięć jeden. Chłopacy się naprawdę rzucili do odrabiania, rzucili się do walki i wyglądało to, wyglądało to zdecydowanie lepiej. Wyszliśmy chyba z dziesięciu, z dziesiątki na pięć cztery. Szło powalczyć jeszcze o fajny wynik, ale spokojnie. No, ja tak mówię, dzisiaj po prostu ten wynik, e, s-, dlatego tak się zrobiło, bo za dużo niewymuszonych błędów. Za dużo. Zawiercie miało ich może trzy, cztery, pięć. My mieliśmy ponad piętnaście błędów technicznych. Są to juniorzy, uczą się cały czas. Fajnie, że podjęli walkę, e, fajnie, że się nie poddali i, i na pewno zaowocują.
No, kolejny mecz, zbliżamy się już do tej takiej zasadniczej fazy grupy mistrzowskiej, do której już zapewniliśmy sobie właśnie po dzisiejszym meczu awans. No i tam oczekuje nas się ciężkie mecze z Sosnowcem, z całą tamtą grupą. No i cóż, no mecz jak mecz Musieliśmy wygrać, takie były założenia i cel jest osiągnięty, więc jest dosyć wysokie zwycięstwo, więc nas to cieszy. No i skupiamy się na dalszej fazie rozgrywek.
Nie widzieliśmy za dużo na boisku. Fizycznie też nas miażdżą, no bo jednak nie jesteśmy tak mocno zbudowani, tak wysocy, tak z... nie mamy takiej masy, żeby z nimi walczyć jeden na jeden i ko- na przykład kołowi nie mogą walczyć ze sobą, żeby jak równy z równym.
Tutaj widać parę osób w Zawierciu z doświadczeniem ligowym, czy pierwszoligowym. Nie wiem, czy tam, tam ktoś gra w Superlidze, ale, ale tak, zdecydowanie więcej widzą na boisku, więcej widzą dookoła, żeby zagrać gdzieś do skrzydła, przerzucić piłkę o, o trzech, odwrócić. Doświadczenie zdecydowało. U nas, u nas to dopiero, dopiero będzie procentowało. Ale tak za rok, za dwa latka, więc dajmy chłopakom czas. Ja od nich wymagam, żeby w każdym meczu wychodzili i walczyli, żeby nie poddawali się w szatni, tylko żeby wyszli i robili wszystko, co mogą.
No, w naszym zespole no, jest kilku juniorów, e, natomiast no, reszta zawodników są albo e, niedo, niedawno skończyli wiek juniora, ale jest też kilku doświadczonych zawodników, także którzy grali tak i w Ekstraklasie, a niektórzy w pierwszej lidze, także na pewno to doświadczenie też tutaj miało, e, miało znaczenie.
Od czwartej klasy gram tutaj w Zabrzu, jestem wychowankiem Pogoni Zabrze. Zawsze myślę o tej piłce ręcznej, lecz wiem, że to ra... może to nie wyjść, mogę dostać kontuzji lub mogę się po prostu nie przebić do składu i zawsze trzeba myśleć o czymś innym, czy o byciu trenerem, fizjoterapeutą, czy, po... czy iść w kompletnie inną stronę. Pogoń to jest, Pogoń i Górnik jest bardzo dobrym klubem, lubię tu trenować, jest świetna atmosfera i no naj, najlepsze, najlepsze u nas w drużynie jest atmosfera, nie ma kłótni, nie ma żadnych, nie ma żadnych spin, jak ktoś, jak ktoś ma jakiś problem, to zawsze chłopaki mu pomogą.
E, no powiem szczerze, że duże zaskoczenie, naprawdę. W ogóle nie spodziewałem się piątki, e, dowiedziałem się, że mnie tam zgłosili jako kandydującego, tak, do najpopularniejszego trenera. E, duże zaskoczenie i powiem szczerze, że, że pozytywny kopniak do dalszej pracy.
W następnej kolejce jedziemy do e, Kielc, do Vive, do, do rezerw. No myślę, że będzie ciężki mecz. E, u siebie wygraliśmy.
Ale na pewno czeka nas bardzo ciężkie spotkanie. Takie najbliższe plany. Trzy zostały nam do końca trzy mecze. Na tym, w tym momencie jesteśmy na drugim miejscu. Pierwsze trzy drużyny awansują do grupy mistrzowskiej. No, my dzisiaj wygrywając, no, zapewniliśmy sobie już byt w tej grupie mistrzowskiej, więc będziemy bezpośrednio walczyć o, o awans do pierwszej, znaczy z tej grupy, tak, mistrzowskiej.
Mamy też inne cele, chłopaki z Zabrza y, są bardzo dobrym zespołem juniorskim, ale my mamy cele seniorskie, chcemy awansować do pierwszej ligi. Inne cele, inne założenia. Nasze założenia na razie wszystkie się w miarę spełniają, oprócz tamtego jednego, dwóch meczy z Sosnowcem. Y, jesteśmy na takiej ścieżce zwycięstw, więc y, taki jest nasz cel i mamy nadzieję, że go spełnimy dla nas, dla kibiców i że Viret wróci do pierwszej ligi.
Myślę, że się nie spotkamy, szans raczej nie mamy na pierwszą trójkę. E, chciałbym, żebyśmy byli na miejscu cztery, pięć, sześć. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli nie, no to co? No to więcej meczów, większy plus dla chłopaków, bo wtedy będziemy grać jeszcze pięć, tak, meczów, bo robi się znowu sześć, e, grupa, e, sześć drużyn i będziemy walczyć. No, moim zdaniem spokojnie w naszym zasięgu jest utrzymanie w lidze i żeby za rok znowu przystąpić do drugiej ligi.